Wypadki i kolizje na drogach. Będziemy ostrzegać słuchaczy w trasie w Małopolsce i na Pomorzu są problemy. W doniesieniach ze świata poruszające opisy zniszczeń spowodowanych przez gigantyczne pożary w południowo-zachodniej Turcji. W sporcie Raków Częstochowa zaczyna właśnie rewanżowe spotkanie drugiej rundy eliminacji Ligi Konferencji. Jedna osoba została ranna w wypadku na Krajowej pięćdziesiątce dwójce w Małopolsce między Kętami a Wadowicami. W okolicach Bulowic samochód dostawczy zderzył się ze skuterem. Droga w miejscu wypadku, ostrzegamy, została zablokowana i to utrudnienie może potrwać około dwóch godzin. Trzy auta osobowe i laweta zderzyły się na Krajowej szóstce między Wejherowem a Gdynią. W Rumi po tej kolizji zablokowany jeszcze przez godzinę może być jeden pas jezdni w kierunku Trójmiasta.
Świat w faktach.
Dramatyczne są relacje mieszkańców tureckiego miasta Manavgat, położonego zaledwie siedemdziesiąt kilometrów od popularnego wśród zagranicznych turystów kurortu Antalya nad Morzem Śródziemnym. W pobliżu tego miasta wybuchły gigantyczne pożary lasów. Zginęły co najmniej trzy osoby. Ewakuowano mieszkańców okolicznych miejscowości, a ci, którzy mogli wrócić do swoich domów, zastali przerażający widok.
Hiçbir şey kurtaramadık yani yangın çok hızlı gelişti. Kaçmak zorunda kaldık.
Straciłem wszystko. Mój samochód się spalił.
E geldiğimiz zaman da bu haldeydi.
Nie mogłem nic uratować. Pożar wybuchł bardzo szybko. Musieliśmy uciekać i wróciliśmy do tego, tak relacjonował jeden z mieszkańców. Władze zapewniają, że obiekty turystyczne nie są zagrożone. A jak wielkie to pożary, zobaczcie koniecznie na filmach i zdjęciach, także nadesłanych przez naszych słuchaczy na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Wielka Brytania jest pod wpływem gwałtownych zmian klimatycznych, ostrzegają tamtejsi naukowcy. Na dowód przytaczają statystyczne dane. Jakie? Znaje nasz korespondent Bogdan Frymorgen.
Ubiegły rok był trzecim z najgorętszych w historii, piątym z kolei z najbardziej deszczowych i ósmym pod względem liczby słonecznych dni. Żaden inny wcześniej nie znalazł się w pierwszej dziesiątce wszystkich tych rankingów. W ciągu trzydziestu lat Wielka Brytania stała się średnio o jeden stopień Celsjusza cieplejsza i aż o sześć procent częściej nawiedzały ją ulewy. Królewskie Towarzystwo Meteorologiczne ostrzega, Brytyjczycy muszą przyzwyczaić się do tych zjawisk, ponieważ nic nie wskazuje na to, że świat zwalnia. Tylko w ostatnim tygodniu Londyn nawiedziły dwie potężne ulewy. Podtopione zostały stacje metra i tunele. Woda zalała wiele posesji.
A we Włoszech nadchodzi najgorętszy weekend tego lata. Spodziewana temperatura nawet czterdzieści pięć stopni Celsjusza. Najgoręcej ma być na Sycylii, ale także w regionach Emilia-Romagna, Latium, Toskania, Umbria. Tam termometry mogą pokazać czterdzieści stopni. Awaria autobusu, którym do wioski olimpijskiej w Tokio jechali dwaj polscy lekkoatleci i dwaj członkowie sztabu z ośrodka treningowego. Zepsuł się silnik. W pojeździe byli między innymi Paweł Fajdek i Szymon Ziółkowski. Nikomu nic się nie stało, zapewnia dyrektor sportowy Polskiego Związku Lekkiej Atletyki Krzysztof Kęcki.
W Bielsku Białej rozpoczyna się właśnie rewanżowe spotkanie drugiej rundy eliminacji Ligi Konferencji. Raków Częstochowa zmierzy się z Suduvą Mariampol. W pierwszym meczu padł bezbramkowy remis. A to spotkanie będzie teraz śledził Wojciech Marczyk z redakcji sportowej R M F F M, którego bardzo serdecznie witamy.
Dobry wieczór.
Wojtku, po pierwszym meczu można wskazać faworyta w tym spotkaniu?
No, jest to to ciężko, ale bardziej skłaniałbym się ku temu, że jest nim Raków Częstochowa, bo w poprzednim spotkaniu zaprezentował się dobrze, no ale nie potrafił zamienić swoich okazji na bramkę. Kilku zmian w składzie w porównaniu z meczem sprzed tygodnia dokonał Marek Papszun. W wyjściowej jedenastce Rakowa znaleźli się między innymi Wdowiak czy Gutkowskis. Jak na razie na zegarze czwarta minuta meczu i mamy nadal bezbramkowy remis.
I to nie koniec, Wojtku, bo dziś czekają nas jeszcze dwa spotkania polskich zespołów.
Tak, za niespełna godzinę początek meczu we Wrocławiu. Śląsk zagra z Araratem Erywań. Pierwszy mecz zespół Jacka Magiery wygrał pewnie na wyjeździe cztery do dwóch. Zaś o dwudziestej pierwszej Pogoń Szczecin na wyjeździe zagra z N K Osijek. W pierwszym spotkaniu nie oglądaliśmy bramek.
Może teraz zobaczymy, a już za godzinę w R M F F M olimpijskie fakty sportowe. Zapraszamy, zostańcie z nami.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.